Grecja szalona i piękna, dzika jest jej przyroda. Mówię jej, że mam dość, ona stoi nade mną, mówiąc, czego mam dość. Dzikiej przyrody, gór większych niż moje ego. Razem zrobimy coś niesamowitego. Zwiedzamy salony, piękne jak skowrony. Ciepłe morze, czuję się jak w niebie. Zawsze chętnie cię odwiedzę. Piotr, gdzie ty jesteś? Powiedz serio, brakuje mi ciebie. Gdzie to morze szalone, to tylko w Grecji. Razem wykopiemy się i pójdziemy na palety. Jedziemy do Grecji, co mamy robić tam? Śpiewamy piosenki i kąpiemy się zawsze czasy. Wygodnie zwiedzamy widoki, o tyle droższe niż piosenki mojej mamy. Razem wydajemy tu banki, DomI po prawej, babcia po lewej. Gdy mam moich ziomów, to czuję się jak w niebie. Razem wydamy tu na wino i nie żadne Malibu. Babcia mówi, że jutro jada, a już gotowy na Grecję. Myślę i śpiewam, że zwiedzę Grecję, ziomom gotowy na wyjazd jutrzejszy. Będziemy razem w Grecji. Grecja piękna i dzika, my złapiemy tam dzika.
Jadę z moim ziomem do Grecji. Siedzimy w tym gorącym autobusie. Czuję się w nim jak w puszce. Zatrzymuję się w Salonikach, zwiedzamy centrum, wchodzę na Olimp, widzę tam posąg z Zeusem. Potem rozmowa o astronomii z Galileuszem. Mieszkamy w trzygwiazdkowych hotelach, w których na basenie jest deser. Śniadanie jemy w jadalnym złocie. Nad nami czarne chmury, na szczęście nie idziemy w żadne góry. Wchodzimy na meteory, modlimy się w klasztorach, siedzimy w ławkach w czystych buciorach. Murę w kratkę, bo niebo się chmurzy, zaraz chyba deszcz nas stąd wykurzy. Pieśni w Grecji, piszę o tym tekst, poszerzam czy modlę się rymami. Na szczęście nie jesteśmy tutaj sami. Rano jedziemy do Skopja, miasto pełne zabytków, jeszcze więcej posągów. Czuję się tam jak w średniowieczu, mam sto euro, chyba dam bezdomnemu. Jak nikt nie patrzy, to miksuję nowy numer, przychodzi do mnie piesek słodki jak cukier.